Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was z samego rana. Ja sobie wyszedłem z samochodu o godzinie szóstej. A stwierdziłem, że lepiej być te czterdzieści pięć minut przed wschodem, na spokojnie ustawić sobie kadr, nie stresować się, że po drodze się zmęczę, będę chciał odpocząć. Także na spokojnie sobie idę, bez pośpiechu. Mamy czas, kochani. Ale powiem Wam, że dzisiaj no, było chłodno. Wiatr tak niemiłosiernie całą noc wiał. Ja wychodziłem dwa razy w nocy na siusiu, <laughs> bo wieczorem się dużo kawki napiłem. I powiem Wam, dwa razy w nocy wychodziłem, było niebieskie niebo. I dwa razy w nocy deszcz padał. Taka jest tu pogoda. I rano wstałem, patrzę na termometr na dworzu, trzy stopnie, w środku sześć i pół. Także przyjemnie, powiem Wam, dzisiaj było idealo, bo ja mam bardzo ciepły śpiwór, także dla mnie w tym śpiworku dzisiaj było idealnie, bo mogłem się zapiąć całkiem, opatulić i wygodnie spać. A jak jest dwanaście stopni czy czternaście, tak jak ostatnio było, no to troszkę mi jest za ciepło i muszę w takim otwartym śpiworku spać, bo inaczej się przepacam. No tak to jest. Kupiłem sobie taki w tamtym roku specjalnie śpiwór na wyjazdy właśnie w Dolomity, gdzieś na spanie jesienią, gdzie to jednak na szczytach jest to minus kilka stopni. Także trzeba mieć dobry, ciepły śpiwór, żeby przyjemnie tą noc się wyspać i rano chcieć fotografować. Już niedaleko do podnóża igiełki. Jest troszkę, a troszkę, dużo chmur jest właśnie na horyzoncie, tutaj gdzie wschodzi słońce, i tak sobie patrzę na te chmury i tak się zastanawiam, czy to słońce mi wzejdzie, i troszkę tak wkładam wszystkie, wiecie, jajka w jeden koszyczek z tym zdjęciem, z tą e, iglicą, The Needle, bo no, tam widzimy tylko tą iglicę, nie mamy jakichś kadrów dookoła, tak jak tu na przykład, czy mm, jak w innych miejscach na Quiraing, że możemy sobie focić we wszystkie kierunki. Tam jesteśmy dosyć ograniczeni, co powoduje, że no, jak nie będzie tego słońca, to nie będzie dobrze. A znowuż jak już to słońce się wysoko pojawi, zejdzie na te chmury, to o ile na igle zrobimy zdjęcie, to już dalej będzie kiepsko. I tak się zastanawiam, zobaczymy, dojdziemy troszkę dalej, to będę musiał pomyśleć, co tam wymyśleć dalej, czy jeszcze może pójść troszkę wyżej poza igłę. No zobaczymy.
Ach. Ja się rozebrałem troszkę, bo tutaj tak nie wieje teraz i tylko w koszulce idę, bo jest ciepło, jak się idzie pod górę. Bez tego wiatru człowiek jednak wydziela sporo, sporo ciepła. Dobra, kochani, idziemy. Oj, doszliśmy, kochani, do The Needle, czyli do igiełki. Zobaczcie, jest za mną. O, wygląda naprawdę spektakularnie, tylko tak jak mówiłem, jest dużo chmur na horyzoncie. <sighs> Na dwoje babka wróżyła. Mogą jakoś się trochę podświetlić, chociaż to są takie duże kłębiaste i jeszcze się przesuwają w tą stronę. Co najgorsze, mam nadzieję, że nie będzie z tego padało. I tak się zastanawiam, czy nie wejdę jeszcze wyżej do tego miejsca, które nazywa się The Table, czy tego stołu. Możliwe, że tam zostanę na tą wcześniejszą porę wschodu słońca, a potem zejdziemy troszkę w dół. Stamtąd będę miał więcej opcji robienia zdjęć, myślę. No i chyba tak trzeba będzie zrobić, także chodźmy jeszcze wyżej, chodźmy na stół. No i dotarliśmy na stół. Zobaczcie. O, totalnie mega płaska skała, taka platforma, która setki, tysiące lat temu obsunęła się stamtąd i teraz cały czas się obniża. Z tego, co gdzieś czytałem, gdzieś słyszałem, że to był największy taki landslide. Po naszemu to było takie osuwisko ziemskie w Europie. I zobaczcie, jakie mamy widoki. Wszystkie strony, a tam pada deszcz, widzę. O, a tą stronę będzie gdzieś igła. O, ale ślicznie. Ja się, kochani, owdziałem w ubranko swoje i bluza, i kurteczka przeciwdeszczowa, bo ona też przeciwwiatrowa jest, bo strasznie tu wieje, a tak jak mówiłem, rano było trzy stopnie, to ten wiatr powoduje, że jest na minusie odczuwalna, jest mega chłodno. Zobaczcie, znalazłem jeszcze mega fajną iglicę jedną pomiędzy dwoma takimi skałkami. No fajnie, fajnie. Myślę, że dobrze zrobiłem, że tu przyszedłem teraz. Powiem Wam tak, sześćdziesiąt minut do tej na dole, do The Needle, do iglicy zajęło mi dojście, a tutaj jeszcze dodatkowe piętnaście dwadzieścia minut trzeba liczyć. Także jakieś osiemdziesiąt minut, jeśli byście szli. Ja stanąłem sobie kawałek za parkingiem, tak jak mówiłem, na tym darmowym miejscu. Spoko. Także sześćdziesiąt minut, osiemdziesiąt minut na The Table, sześćdziesiąt na The Needle. Także jakby ktoś się tu wybierał, to tyle czasu potrzebujecie gdzieś. Ja sobie teraz biorę się, poszukam sobie jakichś kadrów, żebym potem nie latał, wiecie, jaki wściekły kurczak, jak się pojawi jakieś światełko.
No to na początek wziąłem się za tą małą igiełkę, o której Wam mówiłem. Zrobiłem takie dwa kadry, jeden pionowy, drugi teraz robię taki troszkę poziomy z tymi skałami po boku. Nie wiem, nie wiem, nie jestem do końca przekonany, troszkę brakuje tu światła, ale chcę mieć je już, wiecie, zrobione, chcę już mieć te kadry u siebie na karcie zapisane, chcę już zacząć coś robić, żeby coś się działo, a jeśli przyjdzie światło, to sobie powtórzymy ten kadr. Nie wiem, czy będę te kadry obrabiał, czy pokażę Wam rawy takie delikatnie, tylko przez automatyczną edycję zrobione, ale zobaczcie sobie, jak te kadry teraz wyglądają. Ten poziomy kadr, jak widzicie, po bokach ma te dwie ściany fajne, fajnie to wygląda, a po środku mamy tą iglicę, w tle mam oczywiście morze i troszkę chmurek. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać finalnie już na komputerze i czy poddamy to jakiejś obróbce, to się jeszcze okaże już później. Teraz idę szukać następnego jakiegoś kadru. Ja znalazłem kolejny kadr, taki pionowy, zobaczcie sobie. Coś takiego, że mamy w oddali piękne chmurki, troszkę morza. Takie fajne, zobaczcie, tam mamy mm, skałki, takie klify, jak zwał, tak zwał. Tu mamy tą fajną przepaść i w tym pionie całkiem fajnie to wygląda. Od prawej strony mamy taką dużą górę. Myślę, że całkiem, całkiem fajny kadr może z tego wyjść. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekawy. Jeśli Wam się podoba, to napiszcie w komentarzu. Zobaczcie, kochani, ja sobie taki kadr znalazłem. To jest kadr w kierunku, z którego przyszliśmy, bo właśnie tam z dołu przyszliśmy, z tej iglicy tutaj, która jest w tym rogu. To jest właśnie ta The Needle, czyli igła, ale zobaczcie, bardzo fajnie to wygląda w tą stronę. Mamy dosyć dramatyczne skały na pierwszym planie. W tle widzimy po pierwsze, zobaczcie sobie, widzimy morze, widzimy tam fajną wyspę, jeszcze za nią jeszcze wyspy, mamy małe jeziorko. Zobaczcie te skały. Na pierwszym planie mamy tutaj jeszcze to, tą zieloną łączkę, czy jak zwał, tak zwał. Naprawdę wygląda to mega fajnie. No i dodatkowo te chmury takie deszczowe, trochę tam dramatyczne, a z drugiej strony troszkę koloru, troszkę fajnego ciepła. Myślę, że naprawdę mega fajnie ten kadr będzie wyglądał. Ale powiem Wam, kochani, że wiatr jest tak drastyczny, takie są tu porywy i jest tak chłodno, tak mi grabieją łapy, mimo że mam rękawiczki, ale cieniutkie takie wziąłem sobie, wiecie, spacerowe bardziej rękawiczki. Jakoś nie pomyślałem, że tu będzie taki wiatr i cały czas muszę trzymać te ręce w kieszeni, bo normalnie czuję, jak końcówki mi już zmarzły tak <clears throat> drastycznie.
Czekam, czekam, aż się to słońce pojawi, patrzę, co się dzieje, obserwuję. Tutaj mamy, tak jak już widzieliście, te trzy kadry, które złapałem. Teoretycznie można by jeszcze wejść troszkę wyżej tam i wtedy na pierwszym planie mieć właśnie ten the table, tą całą, ten cały stół. Też mogłoby to fajnie wyglądać, ale to już nie tym razem, kochani, bo to jeszcze potrzeba by więcej czasu. Myślę, że ja się skupię na tym kadrze, bo ten kadr tu naprawdę mega mi się podoba. Jeśli mielibyśmy jeszcze troszkę więcej e, szału, kolorów w tle, byłoby fajnie, ale teraz z tą chmurą deszczową przechodzącą też całkiem fajnie to wygląda. Jest taki kontrast, wiecie, tu troszkę koloru, tutaj chmurka. Daje radę, naprawdę. Ja teraz sobie robię w bracketingu, ponieważ tam jest troszkę jasno, tu jest troszkę ciemno. Chcę mieć troszkę, wiecie, na zapas te pliki. Pewnie dałoby się wyciągnąć spokojnie edycję, zrobić bardzo spokojnie na jednym pliku, jak w większości moich przypadków, ale ja wychodzę z założenia, że po to mam duże karty i po to przyjeżdżam w takie wyjątkowe miejsca, w które wkładam naprawdę dużo swojej energii, swojego czasu i pieniędzy też sobie powiedzmy. To chcę mieć ten zapas, ewentualnie wykorzystać trzy pliki. Czemu nie? Czemu nie? Jestem, to robię. Dobra, jeszcze się porozglądam. Muszę schować ręce, bo już naprawdę tak mi zgrabiała ta ręka od trzymania was, że <laughs> dramat, dramat. Już sobie tylko marzę o ciepłej kawusi w samochodzie. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę. A kochani, nadal sobie fotografuję ten widok, bo moim zdaniem on ma największy <laughs> potencjał. Te chmurki tam się przemieszczają, są fajne, dramatyczne klimaty w tym tle. Podniosłem sobie teraz statyw, zobaczcie, nie dość, że na wszystkich nóżkach do góry, to jeszcze wziąłem kolumnę do góry, bo spostrzegłem, że troszkę w tamtym miejscu, jak stoi tu statyw, to taka jedna iglica, którą tu widzicie, przecina mi linię, gdzie ziemia styka się z wodą, linię morza tam. Niezbyt mi się to podobało i myślę, że tak wygląda to dużo, dużo lepiej, a nadal jest w miarę stabilnie, bo teraz troszkę się uspokoił ten wiatr, także myślę, że jest ok. Ja cały czas, kochani, działam, bo fajne kolorki się tam dzieją na niebie. Zobaczcie za mną. Całkiem fajnie to niebo wygląda. Robię sobie zdjęcia, ale myślę, że mógłbym teraz zejść na dół już, bo nie wiem, czy będzie w ogóle to słońce, a z tymi kolorkami ta igła też mogłaby fajnie na pierwszym planie wyglądać, także dziesięć minut i będę na dole chyba. Zrobię ostatni jeszcze kadr teraz, tak jak jest, i spadamy na dół. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze coś zrobić z tą igłą, czy nie. Jeśli nie, to mówi się trudno, będziemy szli dalej i szukali jakichś kadrów.
Ja, kochani, zobaczcie, mam teraz taki kadr. Pięknie iglicy mamy po środku, w tle mamy troszkę niebieskiego nieba, troszkę, zobaczcie, tutaj takich pięknych kolorów, które powstają przez to, że opad deszczu jest podświetlany przez wschodzące słońce. Zobaczcie, iglica po środku, no i po bokach mamy te ściany. No pięknie to wygląda. Udało się. Ja jeszcze sobie tu postoję, poczekam, bo jest szansa, że jakieś słoneczko jednak wzejdzie. Chciałbym, żeby tą iglicę z boku tak musnęło słońce. Chociaż też obawiam się tego, że jak będę musiał czekać bardzo długo, to to słońce będzie bardzo ostre, już będzie bardzo wysoko i nie będzie to tak fajnie wyglądało. No ale jeszcze myślę kilkadziesiąt minut poczekam, te dwadzieścia minut myślę, na spokojnie popatrzę, co będzie się działo tutaj w tym krajobrazie moim przepięknym i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najgorsze jest tutaj to, że stojąc między tymi ścianami po dwóch stronach, z tą iglicą, wiecie, e, tu z przodu, to nie widzimy, co się dzieje z tej strony. Nie widzimy, czy to słońce wzejdzie mi za pięć minut, czy za dziesięć, a jak już zejdę do momentu, w którym będę widział w tą stronę, no to już na pewno tu nie wrócę, bo już będzie za daleko i za ciężko. Także <laughs> tak troszkę, no, nie wiadomo co zrobić. Stoję, no, na razie czekam, czekam. Warto, kochani, też mieć na uwadze to, że ta iglica, tak jak tu ją widzicie, wygląda ok. Można tu po tych, wiecie, <laughs> zakosach, tak jak wchodziliśmy, zejść niżej. Wtedy będziemy mieli tą iglicę bardziej do góry. Ona będzie jeszcze się taka wydawała potężniejsza i będzie dużo większa się wydawała. W dzisiejszym dniu jest jeden problem. Mamy dosyć dużo niebieskiego nieba i ja, schodząc na dół, musiałbym skierować aparat bardziej do góry, co by pokazało tego nieba jeszcze więcej, a tego ja bym nie chciał, nie chciałbym tego. Tak samo schodząc w dół tracimy tam takie widoki delikatne na morze, na wodę, bo one będą po prostu zanikały. Także ważne jest też miejsce, w którym będziecie tu fotografowali, Znaczy ważne, nie tyle ważne, po prostu warto, żebyście mieli to na uwadze i dostosowali sobie miejsce do tego, co po pierwsze Wam się podoba, a do tego też, co grają Wam tu warunki. Jeśli mielibyśmy mega kolory na niebie i chcielibyśmy strasznie dużo tego nieba pokazać, no to wtedy warto, myślę, byłoby zejść troszkę niżej i zrobić tak troszkę do góry ten kadr. Wtedy ta iglica wyglądałaby bardziej majestatycznie, byłaby taka jeszcze wow, większa. A dodatkowo mielibyśmy więcej nieba tego kolorowego. Tylko też trzeba mieć na uwadze, że na dole trzeba mieć jeszcze szerszy kąt, także warto tu przyjść z takim czternaście dwadzieścia cztery, szesnaście trzydzieści pięć, coś ten deseń, e, byłoby pewnie idealne właśnie, żeby tu pofotografować tą iglicę, ten The Needle. Tak stoję, stoję i tak czekam i czekam i tak nie wiem właśnie, czy <laughs> pojawi się to słońce, czy się nie pojawi. Tło już mi się troszkę, jak to się mówi, rozeszło. Te chmurki już takie nie są fajne, kolorki też nie, już niebo się zrobiło bardziej niebieskie. Straciliśmy to, co byłoby, jeśli to słońce by oświeciło nam pierwszymi promieniami, e, tą iglicę. Także nie wiem, nie wiem, czy warto jeszcze tutaj czekać. Już troszkę czasu minęło i myślę, że chyba raczej będę się skłaniał ku temu, żeby zakończyć to fotografowanie dzisiaj, żeby się zbierać, bo myślę, że nic większego już nas tu nie czeka, jakiegoś specjalnego. Także warto byłoby już powoli zbierać się w dół. No nie wiem, jeszcze się zastanowię chwilkę, dajmy jeszcze pięć minut, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I zobaczcie, pojawiło się słoneczko, co prawda już jest wysoko, ale komu by to przeszkadzało z takim widokiem? Mega ślicznie wygląda ta iglica podświetlona przez słońce, naprawdę jest prześlicznie, totalnie prześlicznie. Pierwszy turysta teraz wchodzi tu pod górę. Cały czas byłem sam, także to też mój klimat. <laughs> Zrobiłem sobie kilka zdjęć z ręki, aparat już teraz będę trzymał cały czas w ręku. W razie co będę sobie po drodze jeszcze jakieś kadry robił. Zobaczymy. Teraz Wam pokażę to, co mi wyszło już jak zeszło słońce. Dobra, kochani, czas wracać do samochodu. Słoneczko już jest dosyć, dosyć wysoko. Co miałem zrobić, to zrobiłem. Tą iglicę ze słońcem też, także schowałem aparat, bo tu jest mega stromo w dół. Nie chcę się zabić. Schodzę sobie w dół. Ja, kochani, po drodze jeszcze z kumpelą pogadałem z Edynburga, która tu mieszka na stałe.
Chwilkę. Słońce troszkę wzniosło się w górę, ale widok, który jest za mną, ten widok też fotografowaliśmy wczoraj, jak szliśmy tu o zachodzie słońca, ale naprawdę dzisiaj mega też fajnie wygląda, bo mamy z innej strony to słońce. Ta góra tu przede mną, której nazwy oczywiście nie pamiętam, bo trudno zapamiętać wszystkie nazwy, szczególnie za pierwszym razem, jak się gdzieś jest. Ta góra świetny cień tu rzuca. W tle mamy, zobaczcie, tamtą górę, którą fotografowaliśmy wcześniej, kilka odcinków wcześniej. I te dwa jeziorka, ślicznie to wygląda. Jeszcze z tą granią tam, naprawdę wygląda to mega. I stwierdziłem, że czemuż by nie, nie zrobić tu takiego kadru z rąsi. Ale co, bardzo naprawdę fajny kadr. Jeszcze tu na dole mamy taki, taką suchą rzeczkę. Bardzo fajnie to wygląda. Też tu od dołu zamyka mi kadr. Zobaczcie sobie ten kadr sami i sami zdecydujecie, czy Wam się podoba. Ja powoli cały czas kieruję się <laughs> w stronę samochodu. Trochę już turystów się pojawiło. Spotkałem też polską grupkę, cztery osoby, czterech fotografów. Nie wiem, czy to była taka grupka, wiecie, płatna, że jest jeden przewodnik i trzech fotografów, czy jakoś inaczej, ale chwilkę z nimi pogadaliśmy. Oni szli właśnie na igłę, tam gdzie ja byłem na wschód słońca, i ja sobie poszedłem dalej. Ciekawe, pewnie gdzieś fotografowali wcześniej tutaj te widoki. Ciekawe, jakim to wyszło. Jestem ciekawy. I ogólnie jestem ciekaw waszego zdania, tego, czy wy ewentualnie używacie, bo mm, wszyscy ci fotografowie mieli e, zestawy filtrów, systemy filtrów, wiecie, tych, e, co się wkłada, kwadratowych e, filtrów z przodu, które się wsuwa. I zawsze mnie to zastanawiało, bo o ile robimy sobie, wiecie, jakiś pejzaż nadmorski i na pierwszym planie mamy tylko niebo i wodę, no to okej, wsuwamy sobie ten filterek, fajnie sobie to niebo na przykład takim gradacyjnym, eleganckie, soft gradem czy medium gradem sobie e, robimy gradację tego nieba i jest okej, nie? Prawda? Można to zrobić bezpośrednio w aparacie, nie trzeba potem robić edycji. Ale w momencie, kiedy, tak jak tutaj, zobaczcie, macie krajobraz, który cały czas ma górki, dołki, górki, dołki, szczyciki, jakieś iglice, to na co taki system filtrów? Jak go wykorzystacie? Bo naprawdę te systemy filtrów, dobre systemy filtrów, a filtry tylko dobre zalecam Wam inwestować, bo kiepskie filtry po pierwsze mają za farby, po drugie <laughs> obniżają Wam jakość Waszego zdjęcia, Waszego obrazka, to mija się z celem używanie kiepskich filtrów, tak samo jak mija się z celem używanie kiepskich statywów.
To są rzeczy, które kupujecie raz i one z wami, jeśli je kupicie z głową, będą na długie, długie lata, nawet na dziesiątki lat. Ja swoje filtry już mam niektóre pewnie z dziesięć lat, które kupiłem, e, polaryzacyjny i filtr, e, zmienny N D. I okej, takie stałe filtry, jeśli chcecie przyciemnić, rozumiem, ale takie, wiecie, gradacyjne, kiedy wkładacie, to już niezbyt, bo w takich warunkach wykorzystanie tych filtrów jest dosyć znikome, bo jeśli chcielibyśmy przyciemnić niebo, no to to niebo też się miesza tu nam ze szczytami, czyli przyciemnimy też szczyty, a wydawanie na taki system dwa i pół tysiąca, trzy tysiące złotych, to chyba bym wolał przeznaczyć te pieniądze na program do edycji i na jakąś wycieczkę w fajny rejon. Nie wiem, napiszcie mi, co wy sądzicie, jakich wy filtrów ewentualnie używacie, jakie filtry się u was sprawdzają, bo to jest najważniejsze. Ja nie neguję używania tych filtrów, tylko się zastanawiam. Jakby ja nie widzę jakby sensu em, zakupywania takich filtrów, e, ale może jakiś sens tego jest. Wiadomo, e, filtry inne, jak filtr na przykład N D tysiąc, czy e, jakiś dziesięć stop, piętnaście stop, e, czy taki właśnie zmienny, polaryzacyjny. Używam, tak, no bo jak chcemy mieć dłuższy czas naświetlania, to ich używam, ale to mogą być zwykłe, nakręcane, tańsze, dobrej firmy, albo ewentualnie, jeśli możecie zaszaleć, to nowe filtry magnetyczne sprawdzą się jeszcze lepiej, będzie wygodniej ich używać. Ale te filtry kwadratowe, które wkładamy do holdera z przodu, ich głównym zadaniem właśnie jest wykorzystanie do, moim zdaniem, do tych filtrów gradacyjnych. A te filtry gradacyjne myślę, że w dzisiejszych czasach można spokojnie pominąć i skupić się tylko na tych pełnych filtrach N D nakręcanych, czy w inny sposób magnetyczny nakładanych, a filtry gradacyjne możemy wykorzystać po prostu już robiąc je bezpośrednio sobie w aparacie bracketing, a potem w edycji mamy dużo lepszą kontrolę i dużo lepszą jakość pliku, który uzyskamy. Nie wiem, napiszcie, co sądzicie. Idziemy do samochodu dalej. No dobra, kochani, pora zakończyć ten, mam nadzieję, że nie za przydługi i nie za nudny odcinek. W tym odcinku nie było, wiecie, drugiego statywu, nie stawiałem się nigdzie, także zawsze miałem was z łapki, bo o, tutaj dosyć był trudny szlak. Wczoraj wyszedłem tylko na taki rekonesans i nie myślałem, że będę dużo nagrywał, a wyszło tak, że zrobiliśmy naprawdę, myślę, fajnych kadrów trochę. Dzisiaj też jakoś tam na tych zboczach trudno byłoby mi rozstawiać ten statyw i jakoś tak sprób-, mówię, spróbujemy wszystko z rąsi i zobaczymy, jak nam wyjdzie. Mam nadzieję, że nie było tragicznie. Napiszcie, kochani, w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, co najważniejsze, która fota Wam się podobała. Jestem ciekaw.
I powiem Wam, dzisiaj rano trzy stopnie na zewnątrz, było chłodno. Było chłodno, ale jestem na to przygotowany. Śpiworek mam dobry, Cumulusa do minus chyba dziesięć stopni. Dawał radę już w Dolomitach w zeszłym roku, jak było na minusie w samochodzie. To był hardcore, także dałem radę się wyspać spokojnie, cieplutko. To jest najlepsza pora dla mnie do fotografowania, bo można zrobić sobie zachód słońca, wrócić do samochodu, zrelaksować się dwie godziny, coś sobie obejrzeć jeszcze. Tu cały czas mam zasięg, także mogę sobie coś obejrzeć, potem wyspać się osiem godzin, wstać sobie wyspanym z samego rana, iść na wschód słońca, nie trzeba nic poświęcać, wiecie, jak latem w Dolomitach, gdzie zachód słońca o dwudziestej drugiej z kawałkiem, wschód słońca o piątej albo o czwartej coś. Oj, to jest dopiero katorga, bo trudno jest zrobić i wschód, i zachód, i trudno jest to zrobić kilka dni pod rząd, nie śpiąc po prostu w dzień, także no dobra, kochani, to już koniec. Łapka w górę, subskrypcja i napiszcie w komentarzu, który, które zdjęcie Wam się najbardziej podobało. I oczywiście polecajcie kanał na grupach fotograficznych. Będę mega, mega wdzięczny, żebyśmy docierali do nowych fotografów. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku ze szkockiej fotowyprawy.